Przed sobą mam standardowo głośnik G D N dwadzieścia przez sześćdziesiąt przez trzy. Usunąłem sobie górne zawieszenie ładnie z kosza. Teraz przechodzę do usunięcia resztek pianki poliuretanowej zawieszenia z membrany samej za pomocą chociażby czegokolwiek. Ja do tego stosuję płaski sobie śrubokręt. Bardzo dobrze się sprawdza i tak dookoła należy pierwsze wydrapać tą piankę, oczywiście delikatnie, nie uszkadzając samej membrany. Potem wyczyścić za pomocą pędzla. Tutaj mam przygotowany. Wszystko ładnie dookoła. No i następnie należy czyścić, nie, nie czyścić, przepraszam, ale należy przejść do klejenia samego zawieszenia. Najpierw będziemy sobie kleić tutaj od tej strony wewnętrznej tej membrany. Dopiero potem będziemy sobie kleić, jak oczywiście klej nam połączy, do samego kosza. Więc tutaj najpierw usuwamy to dokładnie. Broń Boże, nie można sobie czyścić tego acetonem czy innymi rozpuszczalnikami. Wtedy membrana ona niestety straci swoją strukturę. Będzie to nieestetyczne. Przede wszystkim może też przebijać na wylot samo, samo tak naprawdę sam kolor, jak i stracić kolor. No i dzięki temu nie będzie to estetyczne. Dlatego, tak jak mówię po raz kolejny, należy wziąć, ładnie sobie dookoła wszystko usunąć, no i kleić wtedy zawieszenie do głośnika. To tu bardzo sprawnie i szybko idzie. Tutaj trzeba to też dobrze sobie wykonać za pomocą, tak jak widzicie, płaskiego śrubokręta, niezbyt dużego. Ładnie dookoła, wewnątrz sobie usunąć cały ten, tą piankę. Nie ma co tutaj też nad tym jakoś tak się pastwić, bo tak jak mówię, tu nie chodzi o to, żeby na tym się pastwić, ale zrobić to dokładnie, schludnie przede wszystkim, żeby było i starannie.
Można sobie na przykład tutaj delikatnie rąk, ręką drugą, lewą czy tam prawą, w zależności kto jaki jest lewo czy praworęczny, sobie przystosować tak, że usunąć to ładnie, przytrzymając właśnie jedną ręką membranę, a drugą usuwając to zawieszenie. Pamiętając o tym, żeby na, nam nic nie zostało. Oczywiście równomiernie obracając jednocześnie głośnik do pozycji takiej nam wygodnej, żeby było nam przede wszystkim osobiście wygodnie, nie, nie jakoś tam natarczywie, bądź co bądź, żeby ta pozycja nasza była wygodna. O to w tym wszystkim chodzi, żeby się nie męczyć jakoś bardzo. I teraz przechodząc do oczyszczenia, ładnie pędzel dookoła, wszystko usunąć, tak żeby nam nic nie zostało. Oczywiście obracając i robiąc to nad jakimś tam blatem, nad stołem, z tego względu, żeby nie roznosić sobie po mieszkaniu tej pianki, bo ona jest naprawdę bardzo lepka, trudno się ją potem usuwa, sprząta, trzeba to niestety robić rozpuszczalnikami, więc dlatego najlepiej od razu sobie przejść i tutaj zrobić to za jednym zamachem. Oczywiście z blatu całą piankę usunąć, jeszcze potem wyczyścić za pomocą rozpuszczalniku i możemy wtedy przystąpić do klejenia samego zawieszenia górnego. Więc tutaj nie ma z tym problemu. Ładnie sobie usuwamy dookoła. Oczywiście pamiętając jakoś tam, żeby nie wyginać tej membrany, bo to nie chodzi o to. Tu jedynie chodzi, żeby to zrobić estetycznie, nie śpieszą, nie, nie spiesząc się przy tym. To nie są przecież wyścigi, jak już to kolejny raz mówię. Naprawdę nie ma co się przy tym śpieszyć. Tutaj ładnie dookoła też jeszcze wyczyścić kosz, samą membranę. Proszę bardzo.
Tak, ładnie, delikatnie. Jeszcze sprawdzamy, czy nie ma resztek do światła, pod światło. Jak jest, poprawiamy całość, żeby nam nic tu nie zostało. I tak, sprawdzając sobie ładnie dookoła, możemy przystąpić do klejenia samego zawieszenia. Tylko to już pokażę w następnym kroku, bo najpierw sobie to tu wszystko posprzątam ładnie i będziemy kleić całe to zawieszenie. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do zasubskrybowania kanału, zostawienia komentarza oraz łapki w górę.